Rośnie. No wiadomo czym. Czyżby inkszym miał na pole. I patrzcie, tu pszeniczka se pięknie rośnie. Odmiana Ozon. No w tym roku to było ogromnie późno siote, więc no nie ma się co dziwić, że to rozkrzewione za bardzo nie ma. Ale jest zielono, jest bardzo ładnie. Tak to po Poznanioku wygląda. Muszę sobie jeszcze któryś dzień skoczyć, obejrzeć na drugie pole. A widzicie, tu miejsce na owiec zostawione. Tu będzie na wiosna gnoju nawożone, zaorane i będzie owiec. Lecimy dalej. Zima dzisiaj jak pierun wieje, aż łeb urywo. Dobra, i tu wchodzimy teraz na pszenżytko. O, tu jakiś kamyczek, zaraz raus. O, na druga poleciał idealnie. Widzicie, pszenżyto teraz wyostrzyło. Bardzo fajnie. No wiadomo, to teraz to też nie ma rozkrzewione, no. To było siotę koniec października, bo prędzej pogody nie było na to. Tu troszkę marni może, no ale tu woda stała. No i teraz wchodzimy na jęczmień ozimę. Troszkę tak odrobinka mu się przyżółkło. A to tam standardowo, każdy rok tak, tak wygląda. Tu też tak troszkę marni może rośnie, bo tu też woda stoła. A tu już jest wyżej, tu woda nie stoła. Ten, że był taki mały problem, że jak to posiołach, to zaczęło lać i zaklapało to na amen. Widzicie? To jest ok. No i tu zaczynają się już korzenie po kukurydzy kulać, czyli tu była kukurydza, a posioto jest pszenica. Też w miarę gęsto, widać, że tu gęsi były, bo tu jest po wpierdzielane. A i sarynki, no to wiadomo, tu szłapki widać od, od odciski nóg, od sarynek. Wyostrzy, widać fajnie rządki. Mnie się tam podoba. Ale ogromnie dużo jest tych odcisków od nóg, od sarynek.
No. Tu od sąsiada rzepak. Widać. Troszkę słabo w tym telefonie to widać, ale może w ta strona będzie lepiej widać. Jest, fajnie. Zielono jest. O, widzicie? Teraz słońce troszkę zaszło. Zieleni się pole. Może w poprzek lepiej patrzeć, bo wtedy lepiej widać, bo wzdłuż rządków to tak troszkę słabiej widać. O, widzicie? Tu pszenica, odmiana też K W S Ozon. Jęczmień ozimy. Ale jęczmień ozimy niestety nie pamiętam jak to. O, to gniazdko myszy zaorane. <laughs> Kurde, nie pamiętam jak się jęczmienia. Sprawdzić w domu, jak jeszcze te worki kaźmy. Ale jęczmień mi się bardzo podoba. No wiadomo, oprócz tych miejsc, jaka jest to woda, no to bo to, to troszkę wygniło. <clears throat> A jest pozytywnie. Oby przezimowało dobrze. Nie widać, ale nie wiem czemu, ale te kamery w tele, ta kamera w telefonie nie oddawa tego, co jest w rzeczywistości. Na przykład ten no, filmik, który nagrywała z codziennych obowiązków na gospodarstwie, z karmienia bydła, byków. No to tam wydawało się, że jest w ciemnej dupie, a w rzeczywistości w tej oborze jest całkiem jasno. Bo tam żarówka wkręcono tysiąc pięćset lumenów, tam jest kurde jasno jak w dzień, aż w oczy wali. No i to może jest problem, że po prostu jest za jasno i ten aparat się, nie wiem, chroni przed naświetleniem czy coś, żeby tak nie wyszło to i wychodzi ciemniej niż jest w rzeczywistości. No. Widzicie, cud miód normalnie. O, tu jakieś trawsko się zachowało. Wyrwiemy, wyrzucimy. No, nie chcę opuścić pola. I idziesz ty mi. Eee, plany były takie, żeby pryskać na chwasty przed y, zimą, ale, ale nie wyszło, no. Pogoda nie dopisywała, no i poza tym to się słabo rozkrzyło i nie chciał jeszcze tego dodatkowo blokować. Pójdzie tradycyjnie pryskanie na wiosna.
Jeszcze czeka mnie mycie Maseja. Ale to sobie trzeba dobrze namoczyć, bo tym moim szlauchem to nie bardzo idzie. A karchera niestety nie posiadam. No, a zrobimy jeszcze mały przejazd na inne pole. Tu spółdzielnia ma posiota pszenica, to jeszcze kompletnie nic nie wyszło. Jak się tak poszpero w ziemi, to dopiero kiełki są. A też na pewno z tego będzie dobry plon. A widzicie, nie ma kompletnie nic jeszcze. No nie no, na pewno nie oddowo ta kamera z tego telefonu tego, co jest w rzeczywistości, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że jest fajnie posiote, że jest gęsto. Bo tam przede mnie nie macie co patrzeć, bo to jest trawa. <laughs> Tu sąsiad ma pół hektaru trawy na siano kiszonki. Tu mam taki pasek też pszenicy. Z brzegu mi tu dziki pobuchtowały. Czasami to by się faktycznie przydała jakaś strzelba i przygarnąć jakiegoś dzika albo dwa, parę sarynek i narobić kiełbasy. Dziczyzna elegancko. No. I by przynajmniej jakiś pożytek z tego był. Zimno dzisiaj. Niby sześć stopni miało być, ale nie wierzę, że to jest. A nawet jak jest to odczuwalne, to kurde jest minus pięć. <clears throat> Szczególnie w, w ciągniku, kiedy nie ma ogrzewania i z tyłu mu otwarto kabina. No tu też przewiewy mo. Szczelne to to nie jest.
I ryk silnika. To jest muzyka. Jedni lubią odgłosy aut, inni odgłosy wykrywaczy metali, a jeszcze inni ryk silnika. A teraz jadymy na jednego. O! Tutaj jest znajomy orka zimowo zrobiono. Tu znajomy pszenica posiato. A tu prędzej jest posiato później, no i też jeszcze nie zdążyła wyjść. I zbliżamy się do mojej pszenicy. Niestety pamięć w telefonie się kończy. Bo nie mam karty pamięci w telefonie, no muszę sobie kupić jakoś. No. I normalnie szał. Proszę państwa. Coś się ten telefon nie bardzo radzi z tym, co widzi. No tu jest troszkę gęści w jednym miejscu, bo się mi wysypało. Tu się coś ominęło, ale dobra, przeżyjemy. No, telefon. Łap ostrość. Ładnie jest. Równiutko. Dawka dwieście kilo na hektar. No, może w porywach do dwieście dwadzieścia, bo ten mój poznaniak tam trzymie taką norma, że ja pierdolę. W końcu on ma ho, sześćdziesiąt lat? Ciekawe, czy te nowoczesne silniki za sześćdziesiąt lat jeszcze będą sioły. <laughs> Wątpię, szczerze wątpię. Tu na owrociu jest troszkę gęści. <clears throat> Jest bardzo fajnie, przepięknie. Łapki w górę, proszę państwa.
Pamiętajcie, żeby też subskrybować mój kanał. Jak trafiliście na ten filmik, naciśnijcie ten dzwoneczek, przecież was to nic nie kosztuje, a mnie motywuje do działania. Jak się okazuje, że u, u mnie nawet dwadzieścia procent oglądających, no niecałe dwadzieścia procent sub-, oglądających subskrybuje. Reszta ogląda, no tak, no. Troszkę smuteczek, no ale... Zasubskrybujcie, taki prezent na święta, na Nowy Rok, na urodziny. Bo też niedługo mam łapeczki, komentarze. Trzymajcie się, nara!